No i siemaneczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie, gdzie będziemy montować zbroję Mark trzy od deagostini. Pewnie znowu jesteście ciekawi, dlaczego ta sama koszulka. Słuchajcie, jak się pewnie domyślacie, robię seriami, od razu siadam pięć elementów, odsiadam osiem elementów, montuję, aby nadrobić te filmiki. Ten będzie siedemdziesiąty ósmy, jestem ja w internecie mam siedemdziesiąty siódmy, siedemdziesiąty ósmy, więc to, nie, tfu, sześćdziesiąty ósmy. sześćdziesiąty ósmy jest w internecie, więc tu będzie u dziesięciu do przodu. Więc on wejdzie za dwa miesiące. Nie, za miesiąc pewnie gdzieś, no. No ale trzeba jakoś to nadrobić wszystko. Zaczynamy dzisiejszy egzemplarz. Jeśli chodzi o dzisiejsze elementy, są one w sumie podobne do niczego, więc zobaczmy w gazetce, do czego one są. E, To jest wspornik prawego naramiennika, gniazdo sworznia kulistego. No dobrze, no to już wiemy mniej więcej, o co chodzi. Jest to część, która będzie montowana do ramienia. Oprócz dzisiejszych elementów będzie też potrzebny element zmontowany z poprzedniej części, więc kładziemy go sobie tą stroną, aby dobrze odczytać wszystko. I te nacięcie pomaga nam dopasować. Nie wiem, czy widzicie, tutaj jest nacięcie, tutaj i dopasowujemy, bo inaczej się nie da. O, w ten sposób wskakuje i wkręcamy to śrubką Q P. Jest zamontowane i teraz bierzemy ten element, nakładamy go na górę. Umieść element cierny wewnątrz gniazda. Uwaga, część wklęsła skierowana jest na zewnątrz, czyli tą stroną by wychodziło. Dobrze, teraz trzeba ten element połączyć z tym. Nie wiem, czy dobrze pokazałem. Te, teraz trzeba połączyć te dwa elementy yy, zgodnie z instrukcją, że przekładamy jedną część przez drugą. Dalej trzeba połączyć ze sobą obydwa elementy i dokręcić śrubkami L P. O, może być problem. Może być problem, to chyba trzeba zrobić kamerę off i to skręcić poza kamerą. No i słuchajcie, element jest zmontowany i co ważne, o, złapał e, ostrość. E, co ważne, tutaj musi być delikatny prześwit, bo jak dokręciłbym za mocno, to mogę uszkodzić gwint. Jest tak w instrukcji napisane, więc jest, no, złap ostrość. No. Halo, łapiesz to? Dobra, kamerą nie chce współpracować. Trudno, będzie trochę dalej. No co jest? Trudno. Słuchajcie, więc jeśli chodzi o dzisiejszy montaż, jest on zakończony. Wygląda to jak taki jakiś słonik, czy jakieś zwierzątko, czy świnka.
I kolejny etap zakończony. Jeśli chodzi natomiast o sam staw, on się porusza dosyć topornie, tak jak powinien, bo jeśli byłby zbyt luźny, to by nie utrzymał tej ręki całej. A dosyć on topornie się porusza, więc jak będzie e, domocowana do niego cała ręka, no to będzie większa dźwignia i będzie łatwiej nim poruszać. Cały zestaw ręki, cała ręka, cały element powinien się utrzymywać na swoim miejscu, że on nie powinien opadać. Mam nadzieję, że tak będzie, ale na ten moment zostawię tak jak jest, aby nie uszkodzić tych gwintów, które podobno mogą się uszkodzić, jeśli dokręci się to za mocno. Na dziś to wszystko, dzięki, siemaneczko.